Hej, witajcie wszyscy bardzo serdecznie na kanale Jacek Cebulski. Dzisiaj jedziemy znowu VK, który nas prowadzi do dziesiątki. To już jest dziewiąty poziom. Następny poziom jest lepszy od tego. Tym razem jadę z plutonowym Ozem, który zaprosił mnie w poprzednich bitwach. Próbujemy zrobić jakiś fajny wynik. Niestety wszystkie bitwy na razie idą pod włos. Tu bardzo pomaga bilans WG, czyli 15, 5 dla przeciwnika i tak tym podobne, nie? Mam nadzieję, że tym razem chociaż uda nam się... O, jest batalia. Coś sypią się pociski. Dobra. Trochę zbłądziłem. Ale jadę dalej. Mamy jeszcze jednego plutonowego. Właściwie to ja jestem plutonowym, dowódcą plutonu jest kolega. I nie pchaj, nie pchaj. Czekam, aż się wysunie. O jest, o jest. Heavy z burzącym będzie łupał, więc wszystko mu będzie wchodziło po 300, po 300, ale będzie wchodziło. No właśnie. Trzeba jechać dalej. Nie będę tu stał. Nie będę tu stał. Jedziemy dalej. Ja ładuję szybciej niż on. Weszło! Side scrap. Muszę skontować trochę pancerz. Weszło! No kolego, chowaj się. Muszę go tu zasłonić trochę. A mnie mogą bić, bo mogą mnie najwyżej naskoczyć na winkiel. A Morak? A nie. A Moraka nie było. Może teraz? 5, 4, 3, 2. Nie. Koledze się nie udało Oj, tego. Tego to ja nie lubię.
Jabłka nam się jak najbardziej przydadzą. Wrzucamy sobie to, potrzebne tutaj rzeczy naraz.
Patrzcie, nie weszło.
Nara, jabłuszka, ja bym chciał jabłuszka.
Powinno wejść na miękko.
Dawaj, dawaj mi jabłuszka, gościu, dawaj mi jabłuszka. Dobra, 3 jabłka aż, ale to dużo jabłek.
Teraz wejdzie. Wielki cycuś to... Och, aż miło trafić.
Weźmiemy sobie tutaj
Masz. Lubisz?
również.
<laughs> Lubisz.
Żelazo bałwanków, dobra.
Ciekawe, co tam moi plutonowi porabiają.
Znaleźć. Tam kolejny bałwanek, najwidoczniej.
Mogliby pomóc.
Ten bałwanek, ten ktoś go chyba zabił. Dobra, i tutaj zostaje bałwanków troszkę, uwaga. Zamykamy to i już bałwanki nam nie uciekną.
Poszło.
Możemy robić ile chcemy.
Ale się pięknie wypinasz.
Dobra, ile
Nie uciekaj!
Dwa, tylko zrobimy ich więcej.
Cofnij do tyłu.
Robimy fajne bałwanki, potrzebujemy ich wiele. Nowe spoko.
O, dobrze, dobrze.
Czerwony, nie? Ej, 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 nie mogę wziąć tej dyni. Mam już za dużo rzeczy, trzeba jak najwięcej właśnie. Dobra, tutaj też wrzucę. Wow, jak kowadło mi spadło na łeb. Wezmę sobie oczywiście ten.
Szajse, u szajse.
Zaraz ten cały śnieg, kolejny śnieg, spoko, spoko.
Spoko, spoko.
Trzeba teraz śnieg rozdzielać Dlaczego ja mam to
Mojego plutonowego mam koło siebie. Ale mu ładnie idzie. Teraz ja, teraz ja.
Dobra, trzeba oczyścić troszkę sobie EQ. Bo jak widzicie, mamy strasznie dużo rzeczy.
Co my tam mamy?
O nie, wyrzuciłem jabłko.
Ferdynand tyłem?
Wracamy po czerwony będzie słabo.
Dobrze widzę?
O nie, wpadł mi tutaj ten. Jak ja teraz stąd wyjdę? Jak ja teraz muszę tego wyjść? Dobra, będę musiałem.
Amix. O, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj.
Żyję. No i co, po co żeś tutaj właził?
Skupiam się. Ach ty gnoju.
Wyłaź mi teraz stamtąd. Dobra, zatkałem cię. Nie ma cię. <laughs> Haha. I co?
Parszywy.
<laughs> Okej, o, tutaj jest kolejna dynia. No,
Co, idziemy na dół?
jest jeszcze jakaś tutaj dynia. Szkoda, że nie dwóch bloków. No ciekawe, jakby wyglądał bałwan bez głowy, nie? Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda bałwan bez głowy?
Czekamy jeszcze, czekamy.
Ja w sumie ciekaw jestem właśnie, jak wygląda taki bałwan bez głowy. Dobra, zrobimy sobie tutaj miejsce na śmietnik i ogólnie... <laughs> On tutaj jest, no tak. No i po co żeś tam właził? Teraz widzisz, nie wyjdzie stamtąd. Po co żeś tam właził, gościu?
Ach ty.
Bałwanik. To dosłownie bałwan, nie? Dobra, to będzie nasz śmietnik. Uwaga, wyrzucamy tutaj rzeczy.
Są.
Tak naprawdę chciałbym zrobić sobie właśnie bloki.
Czekamy. Ferdynand nam nic nie zrobi.
Bloki fajne z śniegu, ładnie, tak.
3, 2, 1.
Dużo lapisu.
Pioch.
Wrzucimy troszkę Również drewno nam się strasznie przyda.
Jeszcze nie. Jeszcze jeden strzał.
Żelazo myślę, że już nam nie będzie potrzebne. Kilo będzie co my mamy, więc właściwie tylko dwa diaksy nam są potrzebne i to wszystko, co potrzebujemy.
Stoi boczkiem. Gdzieś się tam chowa za czymś.
I można zrobić enchanting table, chociaż nie wiem, nie chce mi się teraz szczerze, kiedy bawię się z tymi tutaj bałwanami, to nie chce mi się za bardzo normalnie grać, nie wiem.
Mam go.
Właściwie tak jakoś mam teraz, że zachciało mi się z tych bałwany tutaj jak najwięcej tych bałwanów robić. Dobra, spróbujemy zrespić jak najwięcej bałwanów, ludzie, tylko ja bym chciał sobie to wszystko tutaj oczyścić, ponieważ no jak widzicie słabo troszeczkę z miejscem. O nie, wyrzuciłem Patyki, ja chciałem zrobić pochodnie.
Ach, przyjąłem.
Brawo, patyki, brawo. 30 kratek ode mnie jest cały czas jakiś typo, więc no spoko, daleko.
Jadą nasi.
Mamy tutaj czas, żeby zrobić fajnie śmieszne rzeczy. No dobra, wyrzucam, Maciu.
Gąska. Widzieli Państwo.
Kolejny typek, nara, to też lecisz. Diament oczywiście zostawimy. Obsydian również. Oczywiście jeden obsydian i będziemy mogli zrobić enchantment table.
Strzał za free. No i koniec bitwy.
Dobra, ja już sobie zrobię najwięcej
WG. Tak jak mówiłem.
bałwanów. Dobra, jeden bałwan.
Raz jest 15-5, raz jest 15 do 5, raz jest 5 do 15.
Drugi bałwan. Jest!
<laughs> To jest właśnie balans WG, to o czym mówiłem.
Leci szósty to bałwan. Robimy przynajmniej 10 bałwanów, jak najwięcej.
Tak, ten kawałek będę mógł wrzucić na nasz kanał.
Było fajnie. To sobie rozwalimy.
Tamte filmy niestety wszystkie powyrzucam, ponieważ no, żałośnie to wyglądało.
Halo.
20 strzałów w cel i żadnego przebicia, a naprawdę aż żal było patrzeć, nie?
Ciekawe, jak wejdzie golem. No chyba się da. Da. Nie wiem dokładnie, ile tam trzeba żelaza na tego golema, pewnie sporo, ale może nam się uda uzbierać.
Tak jak mówiłem, balans WG robi swoje.
Będę miał 30 chyba żelaza, więc całkiem sporo. Może już z tego dałoby się zrobić golema, ale to na osobny odcinek, jeśli będzie to osobny odcinek. Teraz na przykład właśnie chcę sobie wykopać te jednego owca jeszcze i zrobimy...
Wybieraj. Chcesz pozdrowić widzów?
O kurczę, ile diaksów zrobiłem. I zrobimy sobie ten cały enchanting table i będziemy mogli sobie ulepszać, więc będzie fajnie.
<laughs> VK45 2.
Dobra. O, mamy śnieg już, dobra, mamy śnieg, ale
To ja teraz dla odmiany wezmę 75. A tu mam bardzo słabą załogę.
jest dynia, dobra, tutaj była, ale się ukryła, patrz.
No to weźmiemy sobie może meda dla odmiany.
Ale się ukryła dynia. Dobra, jakoś tak będę musiał zrobić bałwan.
Czy idziemy w szranki, pojedziemy tym.
Patrzcie, jak będę miał jest, mam dynię, dobra, tutaj otwieramy.
O, nie, nie chcę pozdrowić <laughs> widzów. Dobra, jedziemy.
Troszkę więcej miejsca tego tam mało tam ma miejsca.
Jedziemy.
O, fajnie, dobra. Już możesz się ruszać, już możesz się ruszać. Co się tak patrzysz? O, ale się patrzy na mnie.
WG dziwnie losuje. No, jest taki balans zrobiony, żeby nie było za dużo zwycięstw albo za dużo porażek, żeby nie zniechęcać tych słabszych graczy,
No co się na mnie patrzy, patrz na to. Ja nie wierzę. Tak się patrzy na mnie co chwilę. O dobra. Przekopać sobie kolejne i robimy następnego bałwana.
żeby przestali grać, więc muszą to jakoś w jakiś sposób zbalansować.
Ja, ile bałwanów, ile bałwanów, masakra, dobra, to rozwalamy.
No.
Nie, nie wchodź mi tutaj, dobra, rozwalimy.
Dobra, idziemy dalej. Następną mapę mamy stepy.
Co oni się na mnie patrzą? Co ja wam zrobiłem?
Naszą misję robimy.
Co ja was tego nabrałem? Dobra, weźmiemy sobie tego obsa.
Nasza misja jest na otrzymaniu M-ki.
O, tak właśnie.
O, znak MA pancerne.
Dać
To też jest zrobione, więc muszę być najlepszy z najlepszych.
Powoli będzie rękę, ponieważ jak widzicie, mamy przewagę.
Jak się uda się prawą czy lewą stronę. Ja bym pojechał prawą, na lewą stronę nie lubię jeździć, ponieważ tutaj stoją na górce i strzelają we wszystko, co się porusza, dlatego wolałbym tędy jechać. Tu jestem w stanie powalczyć, przebić się przez tą stronę.
Mamy
Tak uważam. Tak uważam.
i już jest złodziejów, ale
Czemu? Tam, tam, tam. Za mną.
tak,
Za mną. Za mną, plutonowy, za mną!
Tam są. Ej, on mi chce stąd wyjść! Nie uciekaj!
Kurwa, no będzie porażka, jak nie pojedziecie za mną.
Dobra, uciekaj. W sumie dobra, i tak zbrojony.
O mości los.
Ale fajnie. Nie, że z zamiarka poszedł do znajomych. Fajnie, fajnie, dobra, ja sobie zdejmę ładnie EQ. Koleś jest 39 level, więc całkiem daleko. Mamy drewnianą ochronę, niestety nie mamy ochrony, jest No nie, no to myślałem, że oszukam, dobra.
Nie wierzę, nie przebito pancerza? Really? Przecież pancerza nie ma.
<laughs> Teraz szybko sobie zrobię tak, nie mamy nic tutaj ochrony. Serio taka bieda? Nie da się nic zrobić ochrony? Ej, no naprawdę, to jest jakiś pech. Możemy kompletnie nic nie zepsuć. Dobra, mamy ochronę 1 z tej książki. Tutaj ostrość 1, więc w sumie, dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną ostrość 1 tutaj. Nice, i będziemy mogli to połączyć, dobra. Następne ostrość kolejna 1.
Dobra, trzeba wiać stąd, bo...
Może uda nam się zrobić ostrość 3.
Ciekawe, że mnie jeszcze widać.
Uuu, zginęła jedna osoba, została ostatnia.
Bardzo ciekawe. O, moż.
Została ostatnia osoba. Dobra, ja już bym chciał sobie powoli łączyć to wszystko. Więc sobie damy jeszcze kowadło z tej strony, tutaj. Nice, mamy kowadło. Dajemy sobie ochronę, ładnie. Do tego hełmik sobie również z ochroną zrobimy. Tylko gdzie ta ochrona jest? Dobra, jest ochrona, fajnie. Fajnie, i zakładamy to, ponieważ tak bez EQ chodzić to troszkę grozi, to grozi. Oczywiście sobie połączymy jeszcze tą ostrość, fajnie. Chciałbym jeszcze jedną książeczkę z ostrością, byłoby naprawdę bardzo fajnie.
Kurdwa. Patrzcie, ile tu jedzie.
Mieliśmy ostrość 3, więc to naprawdę duża, duża przewaga.
Mówiłem, jak zostawimy tą stronę, znowu będzie 15 do 5, ale dla nich, no.
Ochrona 1 za 8 level, ojejku, nie, to jest na ochronę 1. No nie, tutaj nie ma nic ciekawego. Wydajność pod wodą, niepotrzebne. Moc 1, naprawdę, naprawdę. Dobra, zostawmy to. Wydajność bym sobie chętnie połączył. Sprawdzimy, jak to będzie. Pewnie drugi level będzie kosztowało, więc sobie zaczniemy już tutaj zbierać. Byliśmy tutaj przed chwilą. O, dobra, są tutaj jakieś rudy, więc sobie zaraz tego zrobimy. I jeszcze myślę, że to, okej, dobra. I możemy spokojnie lecieć sobie robić. O, już się przestraszyłem, że zaraz będzie zrobią te bałwany. Ojej, te bałwany są takie straszne.
Co my mamy tutaj zrobić?
Dobra, łączymy sobie tą fajną wydajność.
Jest taka przewaga liczebna, że to jest mała bania.
Yeah! I jeszcze bym sobie siekierkę chciał zrobić wydajność. Patrz, mamy wydajność, siekierkę.
Wystawienie łba w jakikolwiek sposób grozi kalectwem lub śmiercią, <laughs> więc...
Ej, w sumie można zrobić jak to. Czemu ja straciłem na
Pomocy! Wróćcie się!
crafting table?
Pomocy!
Tutaj gdzieś był crafting. Jest, dobra. Jest, zrobimy sobie siekierkę diaksową.
Wróćcie się wszyscy.
Nie mamy patyków, serio? Patyki właśnie robię.
No i do widzenia.
Patyki, dobra, mamy patyki.
W plecy dostałem jeszcze w dodatku od Streetwagena.
Siekierkę diaksową. Patrzcie, jaka siekiera, dobra, zaraz bym chciał ją właśnie ulepszyć na wydajność.
Gdzieś tutaj stąd. Streetwagen.
To by było coś ekstra. Szkoda, że wtedy straciłem level na ulepszenie siekierki żelaznej, ale po prostu zapomniałem.
Za dużo ich, no.
Dobra, troszkę zrąbałem, przyznaję.
Bo pusto było.
Dobra, tutaj już nic ciekawego nie ma, żadnych rud. Może tutaj będą jakieś... O, żadne diaksy.
Nikt nie bronił.
Serio nie mamy drugiego levela?
To przyjechali.
O, nice. Jest, nie, myślałem, że dynia. O, jest dynia! Jest dynia! Mamy dynię. Mamy dynię? Gdzie jest ta dynia? O, mamy dynię, dobra, mamy dynię.
Dobrego kilka. Gdzie jest koleś? 47 km od pola. Przy okazji sobie właśnie będziemy szukać wcześniej, a przy okazji też więcej śmiesznych bałwanów.
Koleżka ma taki dziwny kwadracik koło siebie. Ciekawe, co to znaczy.
Są potrzebne, ponieważ śnieg możemy zacząć tam. Spoko, spoko. Fajnie, że można zrobić więcej niż dwa te bałwany. Bo w sumie jeden to jeszcze nawet aż tak fajnie by nie było. Chociaż no spoko. Ale dwa albo więcej to już jest zarobiście. Kurczę, jak one tak wszystkie wiesz?
To nie jest jeszcze przegrane.
Tak śmiesznie, śmiesznie. Szukamy więcej przeciwników, więcej przeciwników tutaj może być. Zresztą ja już mam trzeci level. Dobra, wracamy. Wracamy. Trzeci level to już nie są przelewki, ludzie, to już nie są przelewki. Ja bym chciał połączyć wreszcie sobie moc tutaj zrobić, więc uwaga.
To jest przewaga dwóch czołgów tylko. To nie
Łączymy sobie to. Ochrona 1, ojejku! Skąd się nagle wzięła ochrona 1? Przecież nie było wcześniej chyba, nie?
jest tak źle.
Chyba nie było wcześniej, jak to się stało? No dobra, ja się w sumie cieszę, ale no nie wiem, dobra, łączymy to. Wcześniej była chyba jakaś moc. Ej, słyszę typka. 7 kratek ode mnie, on tutaj jest. On tutaj jest.
W sumie jesteśmy w dołku wszyscy. Mamy...
On tutaj jest gdzieś.
O, pięknie!
Gdzie on tutaj jest? O, tutaj gdzieś jest. Tutaj gdzieś jest, słyszę go. Dobra, może uda nam się wygrać chociaż. Ja bym chciał teraz właśnie, żeby tylko udało nam się wygrać. Albo wiecie, wiem co robimy. Idziemy do bałwanów.
Pomóżcie im, pomóżcie im, bo oni tu zginą, jak będą sami.
Idziemy do bałwanów. No idź tam. Idziemy do bałwanów. Wcielamy się w bałwany. Nie ma nas ode mnie już, co? Nie widać nas ode mnie. Patrz, w nieskończoność możemy robić te. Dobra. O jest. O, chodź tu, cwaniaku, chodź tu.
Pięknie.
Aaaa, klepa, klepa! O, rozwaliłem go! Dziękuję bałwany za pomoc! Dzięki! Udało się! Jo, nie mogę, wygraliśmy tą arenkę!
Na razie cały czas dwa przewagi.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapencję w górę.
Uwaga, lewa strona. Właśnie, nie pomagają sobie wzajemnie i to jest ten błąd.
Siemano, witajcie, z tej strony Adi. Dzisiaj zagramy w Minecraft Cave Wars.
Lewa strona wjeżdża na plecy. Tyły, tyły, tyły.
Siemano, witajcie, z tej strony Adi. Dzisiaj zagramy znowu Minecrafta w Cave Wars.
Właśnie.
Zrobimy podziemny portal do Netheru.
Dobry gracz.
Zanim portal do Netheru na Minecraft Cave Wars, tak, dokładnie Cave Warsy.
Pilnuje sobie tyłka. Niestety przewaga liczebna jednak robi swoje.
Wow, mamy od razu dwa Widzicie, widziałem się teraz.
Jest jedna. Jednoosobowa przewaga jest. Jesteśmy w stanie to jeszcze ugrać.
Słyszałem, że po prostu
Nie traćmy HP. Róbmy damage.
Okej, bardzo dobrze.
Dobrze. To jeszcze po strzale. Jeszcze po strzale, panowie.
Pojawi dzisiaj.
Po strzale, ale celne strzały muszą być.
O, dokładnie tak, chowany tutaj oraz
Zacięta walka.
chowany.
Jest! Bardzo dobrze. Good job.
Albo nie, nie tak działa, zmieniamy.
Z racji, że to bardzo trudna miejscówka do znalezienia
Second side, please. O nie.
tutaj genialne, genialne po prostu
No przewagę HP mają dużą i
ja sobie tylko śmigiem, nic sobie tutaj nie robię.
jak to się stało, że się u nich Streetwagon zachował całkowicie.
Prawda?
Ubij go. Dobrze.
Tego to hej, biega, lol,
Bardzo czujnie gra, bardzo delikatnie.
I lecimy. Mamy kolejny poziom jakby okej, bardzo dziwne, ale spokojnie, spokojnie, zaraz myślę, że ktoś do nas przyjdzie i zobaczymy, czy nasza miejscówka jest na tyle ciekawa, na tyle fajna, że się nas znaleźć.
Ładna, no. Dobry gracz.
Dobra, tutaj, o Jezu, tam miejsce zostawialiśmy, tam ktoś już lata i sprawdza miejscówki, więc to tutaj chyba ja nie tam, tu
Pięknie.
miejmy nadzieję, że to nas nie znajdzie, prawda? Chociaż i tak mam nadzieję, ja trochę bałwonie
Ach. Streetwagon wyjeżdża na całego, bo...
bardzo blisko mnie, o nie, sprawdzamy. O nie, mądry dobra, mam poszedł sobie, ale myślę, że koledzy
Szkoda. Ale na YouTube'a wrzucę.
O, nie, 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 dobra, jest, wszedł tutaj, a nie, jeszcze nie, odpuścił.
Myślę, że się taki odcinek przyda na YouTube'a. Ostatnią bitewkę jeszcze pojadę z kolegą Ozem.
Odejdź stąd, nie,
Dopuścimy to do produkcji. <laughs> Dopuścimy do produkcji.
Tutaj jesteśmy.
O, cienizna.
Genialne, dobra. Lecimy dalej. Już 8 osób
Tu kolega ładny wynik zrobił. Zobaczcie, 5000. Bardzo ładnie wyklepał.
Wolę tutaj zostać
No nic, jeszcze ostatnie.
sytuację
Dokładnie. Ostatnią bitwę jedziemy. Wybieraj.
dobrze ostatecznie tutaj
No, wybieraj.
jedna osoba.
Fałkami jedziemy. Niech będą fałki.
Mamy jeden z najlepszych miejscówek ever. Dobra, w takim razie będziemy sobie dalej czekać. Do góry też tam
Pojedziemy fałkami w takim razie, skoro kolega tak chce, niech tak będzie. Trafiło nam się do miasta, całkiem fajnie, na ósemki. To musi być to.
Patrzył na mnie, patrzył mi w oczy i odpuścił, poszedł sobie. Jak to zostało? O nie, kolejna osoba. O no! Dobra, strefka. Aj, słabo.
<laughs>
Dobra, ale tak czy jak dwie osoby były podane i nikt się nie zgarnął cudowny jest
To do tam tam tara tam.
Udało nam się wygrać. Zasmucony, ale skoro to powoli, prawda? Dobra, tak zobaczymy teraz
Miastem, panie, miastem.
Została w gorszej miejscu. Ja myślę, że każdy tak
Za kimś rąbał chociaż za kimś
Ej, Z tego co skrzynki. No. Powiem wam tyle, że oni
Tak już. Tak, 21.
Nie wytrzymaliśmy 6 minut, naprawdę. Ta Rosa, ej, wiecie, co robi ten El Primo? Nie bił w ogóle bossa. Kuba, jeśli to oglądasz, ogarnij się. No chłop nawet bossa nie bił, no.
Mamy jeszcze jednego plutonowego.
Dobra, mamy 1200 żetonów, okej.
Kolega Mario V2. Witamy w plutonie.
Słuchajcie, jak zrobiłem tyle skrzynek. Grałem cały czas
Kolego jeszcze nie wie.
jedno wydarzenie i uwaga, najważniejsze.
Będziesz w telewizji. <laughs>
Skrzynki, widzicie?
Nie wiem, czy dobrze robię jadąc tutaj, ale chcę przeciąć im drogę tam.
Skrzynki robię, że co dostałem. Gdzie jest ten Spike? Dawaj, dawaj, dawaj.
Tururum, tum, tururum.
Tego? Nie ma. Co ty gadasz?
Tam, ta, ta, tam.
Spike'a.
Tararam, taratam. Taratam, tam, taratam.
Uwaga, pokazuję tobie, procenty są prawie 20 na legendarnego zadymiarza. A więc no, nie udało się.
Taratam, tam, tararam.
Myślałem, że dam radę, ja mam jakiegoś pecha, ale znowu chciałem zrobić tam 2-3 odcinki, u mnie nie zadziałało, ale może
Koledzy, macie plecy.
polecam zastosować.
A ty już masz Amoraka rozwalonego.
Dzisiaj mamy sprawę trochę takie lekko organizacyjne. Jak widzicie, nasza buda dla Pimka musi kompletnie się zmienić. Nie, ona nie może być drewniana z ostatniego odcinka. Działać u was. Także polecam zastosować taką metodę. Może to zadziała. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie.
Może będziesz mnie skubał teraz, tak? No chodź, postrzelaj sobie.
Siemka, zasłuchać. Zaraz ci się W sumie to coś się, prawda?
<laughs> Będzie mnie skubał tutaj. Pomóżcie, no, trafcie go tutaj. Jego mały beret.
Obejrzyj
No.
Dobra, trzeba usiąść i zacząć się uczyć na sprawdzian.
Masz. Zeżrę cię teraz.
Zapomniałam, że umówiłam się z Sofią. I podglądać. Został butu. Spójrz tylko na ten kamień.
Kurwa, nie strzeliłem, no. Dałem się pobijać, a nie strzeliłem.
Że oceniła właściwości czyszczące.
Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło. Jadę.
Damian do
Co ty sobie z jednym Panterem nie poradzisz? O, bij go tam.
Widzisz, zaczęło działać. Po 5 minutach powinno całkowicie zniknąć. Tada! Nie ma to jak gorący prysznic.
Nie, nie będę mu potrzebny. Radzi sobie chłopak doskonale.
Tak wygląda ktoś, kto dopiero wrócił z salutów.
Bardzo dobrze, niestety tu się nic nie dzieje już. Przejechaliśmy przez miasto, jak nam się żywnie podobało.
Idealny czas dziewczyna. Do tego był w promocji.
No, don't push me. <laughs> O, o, o. Eta. Rozpitolili nam całe podwórko, no. Teraz pytanie, czy zostajemy na kapie? Albo się ich pozbędziemy, albo kurka poradzą sobie, obiją ich tam. O właśnie. A ja sobie tu tędy przyjadę. To tu do mnie strzela. Lord 40. O, leć light. Lecim lightem. Lecim, lecim. Mocium panie, mocium panie. Zaraz pestkę tu dostanie. RHM z burzącym bije.
5 minut. Dobra?
Nie trafiłem z tej odległości. Serio? No i co mi zrobisz? A Moraka mi rozwali. Patrzcie. Żenada.
O tam, 5, 4, 3, 2, 1. Czy wystarczająco długo mu zająłem czas? Wystarczająco. Czyli zwycięstwo. Dobra, tak jak mówiłem, ostatnia bitwa. Więc jest ostatnią bitwą. Niech się stanie zadość użycznienia. Prawda? A co tam? Ładna bitwa była. Trochę sobie postrzelałem. Coś tam zrobiłem. Coś tam zarobiłem. Dziękuję za grę. Pozdrawiam. Prośba do znajomych. Oczywiście.